Cześć, witajcie na moim kanale samochodowym. Od razu powiem, ten niebieski pick-up to po prostu taki glitch mi się zdarzył i zdarza mi się ich dużo od momentu aktualizacji gry, przez co też nie pojawiały się filmy na tym kanale z tej gry. No cóż, ale jedziemy. Za chwilę o tych glitchach opowiem, albo może nawet oddzielny odcinek zrobię, mówiący jak je naprawić. A tymczasem borem lasem jedziemy, proszę Państwa, Dacią Sandero. W jakiej wersji? Na początek biała, podstawowa wersja, czyli silnik 65-konny SCE, o taki silnik, który przyspiesza to auto do 100 na godzinę w jakieś 5 lat. No dobra, przesadzam, żartuję sobie. Całkiem fajny silnik, ale nie za szybki i dla większości kierowców pewnie byłby męczący. Dlatego mówię o innych rzeczach jeszcze w międzyczasie, bo ten przejazd po prostu nie jest bardzo ekscytujący, ale będą dwa następne. Dwa następne będą jeszcze. I po tym silniku najwolniejszym, najsłabszym, wolno ssącym przetestujemy prędkości, jakie osiąga Sandero w wersji nie Stepway, w wersji 90-konnej na benzynie, a potem 100-konnej na LPG, czyli na gazie. Takim gazie lubianym przez Polaków, bo jest bardzo oszczędny. No i słuchajcie, jak to możliwe, że na gazie ma więcej koni to auto? A no tak to możliwe, że zaprojektowano go do gazu jeszcze na etapie projektowania. Mówiłem o tym przy okazji odcinka o tym, jak się robi Dacia na przykładzie Dacia Duster. Jest to zupełnie nowa seria na tym kanale, także zachęcam. No i zobaczcie, zbliżamy się do Gambona. Na torze oczywiście jedziemy Dunsfold, znanym z programu Top Gear. I nie spodziewamy się czasu poniżej 2 minut. No i oczywiście minimalnie powyżej 2 minut. Przejazd był całkiem niezły, można nawet powiedzieć bezbłędny. Auto prowadzi się świetnie, jeżeli w rzeczywistości prowadzi się tak dobrze. Miałem okazję się przejechać za kierownicą wersją Stepway 90-konną. Rzeczywiście przyjemnie się nim jeździ. <clears throat> Właśnie taką wersją jak teraz się pojawiła. Tutaj kolor nie ma znaczenia, po prostu w grze ta wersja jest czerwona i nie da się tego zmienić. Model jest zrobiony równie dobrze, za wyjątkiem układu wydechowego, ponieważ normalna Dacia, przynajmniej ta LPG, ma wydech mniej więcej na lewych drzwiach pasażera, tutaj z tyłu, więc są jakieś rozbieżności, ale bryła zewnętrzna, prowadzenie, myślę, jest dobrze odwzorowane. I tak jak się śmiałem w jednym z poprzednich odcinków z Logana, który się przewracał na zakrętach, ale to była wina ewidentnie modelu w grze, nie samego Logana. Chociaż kto wie. Tak tutaj muszę pochwalić twórców za bardzo dokładne odwzorowanie Dacii Sandero z wersji oczywiście modelowej 2021. No i tu już widać, że to auto z tym silnikiem TCE, czyli turbo doładowanym silnikiem o mocy 90 koni, trzycylindrowa jednostka oczywiście, już teraz ciężko znaleźć czterocylindrówki, no to Dacia się tutaj naprawdę postarała, bo ten silnik już tutaj widać przyspiesza. Co prawda katalogowo przyspieszenie do setki tej wersji Sandero to jakieś 12 sekund, może niecałe. Tak naprawdę w codziennej jeździe myślę, że to wystarczy. Miałem auto, które przyspieszało do setki w 11 sekund, była to Alfa Romeo, kiedyś z nią jeździłem. No i powiem wam, całkiem ładnie wciskała w fotel, w zupełności wystarczyła do takiej normalnej, codziennej jazdy i na trasę, i do miasta. Nie bała się wyprzedzać, także myślę, że tu będzie podobnie. No a to autko na tym zakręcie miało już ze 140 w porównaniu z tym białym, wersją 65-konną. No to ta wersja 65-konna miała w tym samym miejscu jakieś 110. Także jest różnica i to spora. Nie wiem, czy na czasie będzie aż tak wielka różnica, ponieważ każdym autem staram się przejechać jak najszybciej, no ale jest 8 sekund na tym torze to bardzo dużo. I to pomimo tych lekkich błędów związanych z podsterownością tego auta, czyli przód ucieka w zakrętach i trzeba zwolnić mocniej troszeczkę, żeby odzyskać przyczepność. No to pomimo tych dwóch błędów na Chicago i na Gambonie, no to auto osiągnęło dużo lepszy czas. No i jedziemy ostatnim autkiem zasilanym silnikiem LPG. Jest to wersja 100-konna, tego samego silnika, który jechał poprzednio. No i auto w grze ma kolor niebieski. Też się go nie da zmienić, ale powiem wam, bardzo fajny model. Jedno autko ściągacie, a macie i wersję Stepway, i zwykłą, i jakąś usportowioną, i wszystkie te silnikowe do wyboru. Możecie sobie w przybliżeniu potestować to auto wirtualnie, a że jest to symulator, niezwykła gra, no to można przypuszczać, że podobnym autem równie się fajnie jeździ. A mówię fajnie, bo tutaj naprawdę nie ma problemów z jakimś zarzucaniem przy hamowaniu. Ładnie się to trzyma drogi. W grze też jest kontrola trakcji, która ładnie wyciąga. Czego chcieć więcej do codziennej jazdy? No oczywiście nie kupowałbym tego auta na tor wyścigowy, tego auta.
Ale no zobaczcie, troszkę go wynosi przy za dużej prędkości w zakręcie, ale też tutaj nie było tragedii, to wszystko dało się łatwo opanować. No inne auta, którymi tutaj jeździłem, nie były tak proste w prowadzeniu, nawet jeśli wydawały się jakieś tam super fajne. No dorównuję tutaj tylko Ford Fiesta, ale z racji tego, że dobrze znam to auto, to tak średnio go lubię. Nie jest tak fajne jak w tej grze. No miejmy nadzieję, że z Sanderem będzie troszeczkę lepiej. No i słuchajcie, ten test prędkości osiągów na torze znanym z programu Top Gear postanowiłem podzielić na dwie części. Mianowicie ta część kończy się właśnie na tym przejeździe i jak widać wygrywa silnik LPG. Odrobinę. W obydwu tych przejazdach z silnikami TCE popełniłem jakieś tam błędy, także no i tutaj jest nagroda za zwycięstwo, czyli operacja plastyczna. No nie byłbym sobą, gdybym tak nie skończył w BeamNG. No i słuchajcie, dziękuję Wam za uwagę. Następnym razem druga część Dacia Sandero 2021, ale właśnie w wersji tej, którą widzicie teraz na ekranie w takich przebitkach, które Wam chcę pokazać. Oczywiście jeżdżę sobie tak po torze frywolnie tutaj, bo nagrywać będę ten odcinek dopiero za kilka dni. No ale spodziewajcie się Dacia Sandero Stepway 2021 na torze Dunsfold. Czy Stepway będzie szybszy od zwykłego hatchbacka? No nie wiem. Nie wiem, ponieważ wszelkie testy i katalogi mówią, że Stepway powinien być odrobinę wolny ze względu na większe gabaryty i większy opór powietrza. Tak więc, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. To naprawdę dla twórcy takiego początkującego kanału jak ja, takie łapki w górę i subskrypcje z dzwoneczkiem naprawdę wiele znaczą i wiele mogą pomóc. Także jeśli się podobało, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. No a ja Wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Hej!